Emerytury stażowe, wygasający charakter emerytur pomostowych, wzrost składek na ubezpieczenia społeczne dla osób prowadzących działalność gospodarczą, a także zmiany, jakie mogą dotknąć systemu ubezpieczeń społecznych. To wszystko tematy, jakie podejmujemy w naszym programie Porozmawiajmy o emeryturze. Nazywam się Antoni Kolek, reprezentuję Instytut Emerytalny, a dzisiaj chciałbym dla Państwa zrobić krótkie podsumowanie 2022 roku oraz powiedzieć, co może być najistotniejsze w obszarze emerytalnym, w obszarze ubezpieczeń społecznych, w obszarze prawa pracy w 2023 roku. Poprzedni rok upłynął pod znakiem podatków i systemu podatkowego. Pamiętamy wielką rewolucję Polskiego Ładu, która miała zmienić, zrewolucjonizować, zupełnie zmienić zasady funkcjonowania systemu podatkowego w Polsce. Pamiętamy, że ta pierwotna wersja Polskiego Ładu była jeszcze nowelizowana przed samym wejściem w życie 1 stycznia 2022 roku. Pamiętamy też, że zamieszanie, jakie wybuchło po wejściu w życiu tych przepisów, doprowadziło do tego, że jeszcze w styczniu zostało wydane rozporządzenie ministra finansów, które rewolucjonizowało rewolucję w obszarze prawa podatkowego. Następnie trzeba było poprawiać te przepisy. Pamiętamy o tym także zarówno te osoby, które są na rynku pracy, które są podatnikami, które na rynku pracy uzyskują przychody i opłacają podatki, były zaniepokojone tym, jak będzie wyglądała ich sytuacja, ale także na przykład emeryci czy świadczeniobiorcy byli w bardzo dużym zakłopotaniu, bo sami nie wiedzieli, w jakiej wysokości dostaną emeryturę, czy będą uprawnieni do 13, 14 emerytury, czy ta 13 i 14 będzie opodatkowana, będzie oskładkowana. Tak naprawdę przez cały 2022 rok żyliśmy w takiej niepewności, tak, jak będą wyglądały te świadczenia, w jaki sposób będą wypłacone, kto na nich skorzysta, a kto na przykład takiego prawa do świadczenia nie będzie miał. Oczywiście uwarunkowania międzynarodowe miały pewnie kluczowy i fundamentalny charakter, jeśli popatrzymy sobie na to, jak wyglądała polska gospodarka, polski system ubezpieczeń społecznych, polski system emerytalny w poprzednim roku. Wiele decyzji było podporządkowanych albo było odpowiedzią na pewne działania o charakterze międzynarodowym, o charakterze związanym z wojną, którą mamy na Ukrainie. Natomiast wiele też działań, które było podejmowane w obszarze systemu emerytalnego, dotyczących podatków, dotyczących składek, które płacimy na ubezpieczenie społeczne albo które odprowadzamy od świadczenia systemu powszechnego, było podyktowanych także działalnością bieżącą polityczną. Jeśli popatrzymy i przyjrzymy się tym, czym jest tak naprawdę 13 czy 14 emerytura, no to trudno tutaj nie oprzeć się wrażeniu, że są to świadczenia o charakterze typowo politycznym, skierowanym przede wszystkim do tej grupy wyborców, których jest dość dużo, Jako osoby, które w społeczeństwie mają prawo głosu, mają to czynne prawo wyborcze, no i które mogą swoimi głosami przesądzić o wynikach wyborów. Stąd też 13. i 14. emerytura, które zostały wypłacone w 2022 roku, pewnie należy uznać i wprost o nich tak mówić, jako świadczenia o charakterze czysto politycznym, wyborczym. Mamy też zapowiedź, że w 2023 roku zostanie wypłacona trzynastka, która jest na stałe wpisana w system ubezpieczeń społecznych, w system emerytalny, chociaż nie jest typowym świadczeniem, które z tego systemu powinno zostać wypłacone, ponieważ nasz system emerytalny został ufundowany na zasadzie, że tyle, ile do tego systemu odprowadzimy, tyle z tego systemu otrzymamy. Czyli jeżeli będziemy odprowadzali składki, to w przyszłości otrzymamy świadczenie, które będzie pochodną tych składek. 13. emerytura jest świadczeniem, które nie wiąże się ze składkami emerytalnymi, a jest jednak wypłacana w naszym systemie i jest też tak nazwana jako to 13. emerytura. Oczywiście to jest nazwa taka bardziej publicystyczna niż formalno-prawna, ale to świadczenie tak się nazywa i jest skierowane do tej grupy odbiorców. 14. emerytura, moim zdaniem najbardziej niesprawiedliwe świadczenie, które w Polsce funkcjonuje. Świadczenie, które zostanie wypłacone osobie, która pracowała w życiu tylko jeden miesiąc, 5 miesięcy, pół roku. Ta osoba dostanie 14. emeryturę, natomiast ten, kto przepracował na przykład 45 lat i wypracował sobie 5000 złotych emerytury, taka osoba 14. emerytury nie dostanie. Przynajmniej tak, jeśli popatrzymy na te zasady, które w zeszłym roku jeszcze obowiązywały. Dlaczego? Ponieważ był limit wysokości świadczenia, które uprawnia do tego, żeby otrzymać 14. emeryturę. 14. emeryturę dostanie osoba, która ma 23 lata, jest studentem i otrzymuje rentę rodzinną. Taka osoba również dostaje 14. emeryturę, natomiast tej 14 nie dostanie właśnie ten, kto wypracował sobie wysokie świadczenia, na przykład ma na utrzymaniu osoby, które żadnych świadczeń ze środków publicznych nie otrzymują. Wreszcie 14. emeryturę otrzyma ten, kto wypracował sobie najniższą emeryturę, czyli w tym roku najprawdopodobniej będzie to 1588 zł 44 grosze. Ta najniższa emerytura to jest właśnie ta kwota także czternastki. I ten, kto wypracował sobie najniższą emeryturę, a na przykład żyje z tego, że wynajmuje nieruchomości i na przykład ma tych nieruchomości kilka i otrzymuje z tego tytułu 10 tysięcy złotych miesięcznie, to jak najbardziej taka osoba także otrzyma 14. emeryturę, ponieważ bierzemy tu pod uwagę tylko wysokość świadczenia emerytalnego wypłacanego przez organ rentowy, a nie wszystkie dochody, które ta osoba uzyskuje. Stąd też czternastka, jako to najbardziej niesprawiedliwe świadczenie, które funkcjonuje w polskim systemie, nie powinna w tym systemie funkcjonować. Powinna być zupełnie zmieniona, jeśli nie w ogóle zniesiona, a środki, które są przeznaczane na wypłatę właśnie 14. emerytury, powinny być w inny sposób zagospodarowane w naszym systemie. Pewnie każdy znalazłby miejsca, gdzie te środki by się przydały. My w Instytucie Emerytalnym często mówimy o tym, że Wdowy, wdowcowie, wdowy, wdowcy, to są te osoby, do których można by było przeznaczać inną część transferów społecznych, właśnie ze względu na specyficzny charakter tych osób, właśnie ze względu na to, że do tej grupy osób tak naprawdę dzisiaj nie jest adresowane żadne dodatkowe świadczenie, a renta rodzinna, która w naszym systemie funkcjonuje, jest tylko tym elementem, który uzupełnia czy rekompensuje tą utratę osoby w rodzinie. Warto na to zwrócić uwagę między innymi dlatego, że pojawiło się już kilka projektów dotyczących emerytur wdowich, rent wdowich, dodatków wdowich. My jako Instytut Emerytalny też patronujemy pewnym projektom, natomiast no, tak nie widać realnej ścieżki legislacyjnej, która w krótkim czasie pozwalałaby na to, żeby ten obszar uporządkować. No ale wiemy, że 2023 rok to rok wyborczy. W związku z tym pewnie wiele projektów, które dotychczas nie miało szansy na to, żeby pokazać się szerzej, żeby zostać szerzej zaprezentowanej opinii publicznej, bardzo szybko mogą trafić na ścieżkę legislacyjną i bardzo szybko na tej ścieżce legislacyjnej mogą zostać uchwalone, przyjęte i także w krótkim czasie wejść w życie. Podobnie jak z zagadnieniem tak zwanego dobrowolnego ZUS-u, który w debacie publicznej od kilku lat się już przewija. Chodzi tutaj o dobrowolne składki na ubezpieczenie emerytalne, rentowe, chorobowe, wypadkowe dla osób, które prowadzą pozarolniczą działalność gospodarczą. W domyśle, w takiej idei tak dobrowolnego ZUS-u mówi się o tym, że byłoby to działanie skierowane przede wszystkim do przedsiębiorców, czyli tam, gdzie mamy do czynienia z osobą, która sama prowadzi działalność gospodarczą i jest to pozarolnicza działalność gospodarcza. Nie w formie spółki, nie w formie innego rozwiązania, tylko właśnie ta jednoosobowa, samodzielnie wykonywana działalność gospodarcza, która dzisiaj wiąże się z uprawnieniem do dobrowolnego ubezpieczenia chorobowego, natomiast pozostałe ubezpieczenia, jak ubezpieczenie emerytalne, rentowe, wypadkowe oraz składka na Fundusz Pracy i Fundusz Solidarnościowy są obowiązkowe. W domyśle miałoby być to rozwiązanie, które pozwala na to, żeby wszystkie składki dla osób prowadzących działalność gospodarczą byłyby dobrowolne. Ale skoro byłyby dobrowolne, także nie wiązałyby się ze świadczeniami, no bo jeśli mielibyśmy do czynienia z sytuacją, że ktoś wybiera dobrowolność i nie odprowadza składek, no to w przyszłości oczywiście nie otrzyma świadczenia. Natomiast dobrowolność pozwala na to także, żeby w tym systemie zostać, czyli żeby odprowadzać składki i jednocześnie w przyszłości oczekiwać świadczenia należnego od składek, które odprowadzimy jako przedsiębiorca w takiej działalności. Z tym zagadnieniem też kryje się kilka problemów i kilka sytuacji, które na pewno będą wymagały wyjaśnienia. No, wiele osób mówi, że dzisiaj ZUS tak naprawdę jest dobrowolny, czy ubezpieczenia społeczne są dobrowolne dla osób, które chcą prowadzić działalność gospodarczą, ponieważ jest tyle luk, wyłomów, tyle miejsc w systemie, tyle legalnych działań, które można wykonywać, które nie wiążą się z odprowadzaniem składek na ubezpieczenia społeczne i tak naprawdę jest to tylko wola tej osoby, która wybrała działalność gospodarczą, żeby w tej formule odprowadzać składki, a nie jej wola, żeby tych składek nie odprowadzać. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z dwoma wspólnikami, Wykonywanie umowy o dzieło, dywidendy, prawa autorskie, to wszystko formy otrzymywania wynagrodzenia, które nie wiążą się z żadnymi składkami na ubezpieczenia społeczne, więc tak naprawdę tylko dobra konstrukcja, dobre przygotowanie organizacji do tego, żeby prowadzić działalność gospodarczą i tak naprawdę składki na ubezpieczenia społeczne nie są już obowiązkowe. W 2023 roku najprawdopodobniej ta dyskusja będzie powracała, a że jest to rok wyborczy, to najprawdopodobniej także będzie zyskiwała kolejnych zwolenników, przeciwników, w zależności od tego, po której stronie politycznego sporu będą znajdowały się te osoby komentujące ten postulat. Z perspektywy systemu ubezpieczeń społecznych często też powraca temat emerytur rolniczych. No, to też nic dziwnego. Wiemy, że partie polityczne do tego elektoratu też często nawiązują i też często chcą z tym elektoratem rozmawiać. Ostatnio mamy do czynienia z tak zwanym podniesieniem emerytury podstawowej, tej, która jest wypłacana przez Kasę Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, a tak naprawdę jest to hipotetyczna wysokość emerytury, od której obliczane są realne świadczenia, które są wypłacane przez KRUS. No, pewnie też czas przedwyborczy będzie sprzyjał temu, żeby poprawiać, ulepszać, zwiększać emerytury osób, które funkcjonują właśnie jako rolnicy ubezpieczeni w KRUS-ie. No i też mamy do czynienia tak z tym, że już ten pierwszy krok został zrobiony. Czy będą kolejne kroki? No pewnie należy się spodziewać, że w roku wyborczym wszystko jest możliwe i także tutaj kolejne podnoszenia wysokości emerytur rolniczych także mogą mieć miejsce. Czasami mówi się też o emeryturach mundurowych. Tutaj może warto zwrócić uwagę na to, że w Polsce tak naprawdę mamy kilka organów rentowych, które wypłacają emerytury. Po pierwsze jest to Zakład Ubezpieczeń Społecznych, czyli ten, który obsługuje emerytury byłych pracowników, byłych przedsiębiorców, byłych zleceniobiorców. Mamy Kasę Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, czyli ten podmiot, który obsługuje byłych rolników. Chociaż tutaj nie trzeba sprzedawać już gospodarstwa rolnego, żeby móc otrzymywać emeryturę i dalej tak to gospodarstwo prowadzić. Ale mamy także Zakład Emerytalno-Rentowy, mamy także biura emerytalne Ministerstwa Obrony Narodowej, mamy także Zakład Emerytalny Służby Więziennej. Także tych instytucji jest kilka, które w polskim systemie funkcjonują, które zajmują się wypłatą emerytur. No, pewnie ktoś mógłby zadać pytanie, tak, a czy w takim razie nie można tego ujednolicić i stworzyć jedną instytucję wypłatową? Mówiliśmy jako Instytut Emerytalny kilka razy już o tym, że takie rozwiązanie może w systemie przynieść pewne oszczędności, że być może pewne koszty transakcyjne dałoby się obniżyć i zwiększyć efektywność systemu emerytalnego, nie ujednolicając systemów, tylko zachowując różnorodność systemów ze względu na tych, którzy są w ZUS-ie, KRUS-ie czy w poszczególnych systemach mundurowych, ale ze względu na ujednolicenie struktury wypłatowej. Dzisiaj, jeśli popatrzymy, jak działa system ubezpieczeń społecznych, to spokojnie można by było powiedzieć, że jedna instytucja wypłatowa byłaby tym, co pozwoliłoby na obsługę systemu, a jednocześnie na ograniczenie kosztów związanych z tą obsługą.
Kolejna rzecz, która może powracać w debacie publicznej w 2023 roku, to tak zwane emerytury obywatelskie. Ten temat lubi wracać zarówno w artykułach prasowych, jak i w wypowiedziach ekspertów. Też pewnie jako Instytut Emerytalny często wypowiadamy się na ten temat, mówiąc, że co do zasady jest to bardzo interesujące rozwiązanie. Jest to nie tylko intrygujące intelektualnie, a także daje odpowiedź na wiele problemów społecznych, czy też na wiele wyzwań, które w systemie emerytalnym funkcjonuje. Natomiast jest to też rozwiązanie, które jest niezwykle trudne do wprowadzenia, bowiem tak naprawdę trudno wskazać tą linię demarkacyjną, która oddzielałaby stary system od systemu emerytur obywatelskich. Gdybyśmy mieli powiedzieć dzisiejszym emerytom, że dostaną emeryturę obywatelską zamiast tego świadczenia, które sami wypracowali, no to pewnie wiele osób byłoby przeciwnych temu rozwiązaniu. Gdybyśmy mieli też powiedzieć kolejnej grupie młodszej, czyli dzisiejszym 50-60-latkom, że no jednak zmieniamy system na system emerytur obywatelskich i nie dostaną emerytury z systemu powszechnego, tylko dostaną emeryturę obywatelską, to też wiele osób pewnie powiedziałoby, że powołując się na prawa nabyte, nie po to odprowadzali składki, żeby teraz nie otrzymać świadczenia, które sami wypracowali. W związku z tym może dzisiejsi 30-40-latkowie, ale pewnie takie same argumenty mogliby zgłaszać, wskazując, że no też nie na taki system się pisali, nie do takiego systemu wchodzili. Wobec tego może warto postawić taką linię demarkacyjną dla osób, które wchodzą na rynek pracy. I takie osoby nie odprowadzałyby składek na ubezpieczenia społeczne, no bo miałyby powiedziane także siłą rzeczy w przyszłości nie będą w systemie zdefiniowanej składki, tylko będą w systemie emerytury obywatelskiej. No ale po kilku latach okazałoby się, że te osoby, no nie dość, że nie płacą składek na ubezpieczenie emerytalne, to znaczy, że są trochę tańszymi pracownikami, no bo pracodawca nie musi za nich odprowadzać składki, sami też ze swojego wynagrodzenia tej składki nie odprowadzają, w związku z tym ich wynagrodzenia są wyższe niż tych 2-3 lata starszych kolegów, którzy jednak pozostali w systemie cały czas emerytury na starych zasadach, tak byśmy ją sobie póki co nazwali. Natomiast w kolejnych latach mogłoby się okazać, że niedobór wpływów do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, wywołany właśnie tym, że mamy kolejne roczniki, które wchodzą do systemu emerytury obywatelskiej, powoduje, że trzeba poszukać środków Funduszu Ubezpieczeń Społecznych z innych źródeł. Jakich? No oczywiście pewnie z podatków. Jeśli z podatków, no to mielibyśmy tutaj bardzo duże problemy społeczne dotyczące tego, kto ma te podatki zapłacić. Czy pokolenie osób, które już jest zaawansowane wiekiem, płaci składki na ubezpieczenie emerytalne swoje, z których finansowane są bieżące świadczenia, a jednocześnie ma być dodatkowo dociążone podatkami, czy być może te podatki miałyby być skierowane do tego pokolenia najmłodszego. No ale skoro tak, no to po co zamieniać składkę na ubezpieczenie emerytalne w podatek, który wówczas miałby funkcjonować? Także o ile system emerytur obywatelskich pewnie wiele problemów by rozwiązywał i docelowo mógłby być bardzo dobrym rozwiązaniem dla systemu emerytalnego, o tyle w praktyce jest on chyba niemożliwy do wdrożenia i pewnie mówienie o tym także da się go wprowadzić bez jakiejś znaczącej rewolucji albo jakiegoś przełomu, który w gospodarce czy w społeczeństwie może się dokonać, no, byłoby bardzo nieuprawnione.
Kolejny temat, który często powraca w debacie publicznej, a który w 2023 roku także może zaistnieć pewnie przed wyborami, no to kwestia tego, ile ma być tych emerytur. No bo skoro powiedziałem dzisiaj tak o tym, że jest 13 i 14 emerytura, tak, i że ta 13 jest już na stałe, a 14 emerytura ma być uchwalona i w tym roku przyjęta, no to pytanie, tak, a czemu nie 15? Pan prezydent kiedyś już powiedział tak, że chciałby, żeby takie świadczenie także funkcjonowało. Jeżeli 15, to może i 16. No, pewnie racja, tak, i wszyscy świadczeniobiorcy byliby bardzo z tego zadowoleni, tak jakby kolejne świadczenia do nich płynęły, no ale zawsze pada pytanie z drugiej strony, tak, ale to kto za to zapłaci, tak, kto będzie finansował te 15, 16, 17 i tak dalej świadczenia. No i tutaj oczywiście przychodzi pokolenie osób pracujących, które no, musi zarobić nie tylko na swoje wynagrodzenie, ale musi zarobić także szerzej, tak, na cały produkt narodowy brutto, który będzie transferowany także do tego pokolenia w wieku poprodukcyjnym. No i najczęstsze pytania, które wtedy padają, tak, to z czego mamy zrezygnować, tak, jakich inwestycji nie przeprowadzić, tak, czego nie skonsumować, a kiedy tą konsumpcją podzielić się z tymi osobami, które są w wieku poprodukcyjnym. No, póki co jeszcze mamy więcej osób w wieku produkcyjnym niż w wieku poprodukcyjnym w naszej gospodarce, w naszym społeczeństwie, więc pewnie tutaj politycy nie mogą być tak bardzo hojni w rozdawaniu, no bo zawsze będzie ta grupa, która ma szansę ich przegłosować, czyli ta grupa w wieku produkcyjnym, która musi zarobić tak, na podział tego dochodu narodowego brutto. Natomiast z perspektywy lat, jeśli ta proporcja będzie się zmieniała i coraz większy udział w strukturze społecznej będą miały osoby w wieku poprodukcyjnym, no to będziemy mieli do czynienia z coraz większymi działaniami polityków właśnie w tą populistyczną stronę zwiększania dodatkowych środków na 15, 16, tak czy inne świadczenia. Kolejny temat, który też lubi powracać i który w 2023 roku także może powrócić w debacie publicznej, to kwestia wieku emerytalnego. My wiemy tak, że wiek emerytalny pewnie dzisiaj żadna partia polityczna nie będzie chciała podnosić i nie będzie w stanie go podnieść. Ten eksperyment z wiekiem emerytalnym, który mieliśmy, z jego podnoszeniem, on nie zafunkcjonował, tak, on nie był dobrze przyjęty przez społeczeństwo. Obecnie rządzący doszli do władzy między innymi na haśle przywrócenia wieku emerytalnego, czy obniżenia wieku emerytalnego. Też pewnie żadna partia tak dzisiaj nie będzie chciała, nie będzie stawiała tego w swoich programach jako priorytet tak swojej działalności. Natomiast z perspektywy całego społeczeństwa, no pewnie musimy się z tym oswoić i do tego przygotowywać, że dzisiejsi 30-40-latkowie pewnie będą pracowali dłużej niż do 60-65 roku życia, jak ma to miejsce obecnie. Co więcej, pewnie warto się zastanowić nad tym, jakie są konsekwencje tego obniżenia wieku emerytalnego, dlaczego przybyło nam około 300 tysięcy osób, które pobierają emeryturę i dalej pracują, tak? Czyli dlaczego mamy do czynienia z tym zjawiskiem, że ktoś kończy 60 czy 65 rok życia, rozpoczyna pobieranie emerytury i jednocześnie wraca do pracy. Być może do tej samej, w której jeszcze tydzień przed przejściem na emeryturę pracował, być może do innej. Ale dlaczego konsumujemy emeryturę i jednocześnie konsumujemy wynagrodzenie, które sami uzyskujemy? Czy to na pewno o to chodziło w systemie emerytalnym, czy system emerytalny nie powinien być skierowany do tych grup, które ze względu na brak możliwości uzyskiwania dochodu faktycznie takiego wsparcia ze środków publicznych systemu emerytalnego potrzebują? Nie sądzę, żeby ten wiek emerytalny był postulowany wyższy w obecnych wyborach w 2023 roku. Nie sądzę też, żeby padały postulaty jego obniżenia. Wprost obniżenia. Ponieważ postulaty nie wprost obniżenia wieku emerytalnego oczywiście padają i tutaj bardzo często wraca temat emerytur stażowych, które skierowane miałyby być do osób, które ze względu na wypracowany staż miałyby uzyskiwać prawo do emerytury. Konstytucja mówi o tym, że zabezpieczenie społeczne przysługuje ze względu na osiągnięcie wieku emerytalnego. Natomiast nie wyklucza czy nie zabrania tworzenia innych rozwiązań, które uprawniałyby do otrzymywania świadczenia emerytalnego czy quasi-emerytalnego jeszcze w wcześniejszym wieku niż wiek 60-65 lat ustalony jako wiek emerytalny. Wobec tego konstytucja nie zabrania takich rozwiązań. Natomiast wtedy z całą pewnością mielibyśmy więcej osób, które ze względu na staż pracy otrzymywałyby emeryturę i jednocześnie chciałyby dalej pracować, no bo dwa dochody to zawsze więcej niż jeden dochód, który możemy otrzymać, a skoro emerytura nam się należy, to jak najbardziej warto o nią wystąpić i także wrócić do pracy, dalej pracować. Jeśli popatrzymy sobie na te najlepsze, optymalne strategie dla dzisiejszych emerytów, czyli dla osób, które dzisiaj ukończą 60 lat w przypadku kobiet czy 60 lat w przypadku mężczyzn, to szybka kalkulacja pokazuje nam, że jeżeli otrzymamy emeryturę i będziemy tę emeryturę pobierali przez 12 miesięcy, to znaczy, że uzyskamy 12 świadczeń, być może uzyskamy także 13 i 14, więc robi się już całkiem sporo pieniędzy. A jeśli zdrowie i możliwości nam pozwalają na to, żeby dalej pracować, no to jest to lepsze rozwiązanie niż odkładanie decyzji o przejściu na emeryturę, ponieważ odkładając decyzję o przejściu na emeryturę, owszem, w przyszłości dostaniemy wyższe świadczenie, ale za każdy rok, około tych 15% nawet może być to świadczenie wyższe, ale tym ryzykiem, które jest to, że nigdy w przyszłości nie odrobimy tych 12 świadczeń, których właśnie się wyzbyliśmy. 12 albo 13 albo 14. W związku z tym, jeśli ktoś osiąga wiek emerytalny, to bardzo szybko kalkuluje, co mu się bardziej opłaca. Jeśli jest w stanie na tyle porozumieć się ze swoim pracodawcą, żeby odejść z pracy, otrzymać odprawę emerytalną, być może jeszcze jakieś inne odprawy, tak z tytułu tego, że odchodzi z pracy, a następnie wrócić do tej pracy i dalej pracować, być może nawet na tym samym stanowisku, jednocześnie pobierając emeryturę i dalej pobierając wynagrodzenie, no to bardzo szybko okazuje się, że jest to najlepsza strategia, którą dzisiejsi emeryci wybierają. Widzimy to w danych. Ponad 800 tysięcy osób pobiera emeryturę i jednocześnie dalej pracuje.
W tym zakresie także nie sądzę, żeby były jakieś rewolucyjne zmiany w najbliższej kampanii wyborczej i przy okazji najbliższych wyborów. Pewnie jest to na tyle trudna do dyskusji, trudna w debacie publicznej do postawienia kwestia z jednej strony niskich świadczeń, do których no jednak wiele osób musi dorabiać, a z drugiej strony odbieranie prawa, na które przecież się wszyscy umówiliśmy. Także skoro to uprawnienie w systemie emerytalnym funkcjonuje, no to trudno dzisiaj komuś to uprawnienie odbierać. I jeszcze jeden temat, który może powrócić przy okazji kampanii wyborczej w 2023 roku, to temat związany z tym, jakie podatki, jakie składki powinni płacić emeryci. Czy w ogóle jest sensownym to, żeby opodatkowywać świadczenia, które i tak są przez państwo wypłacane? Tak? Czy jest sens w tym, żeby płacić składkę zdrowotną, która tak naprawdę z jednej kieszeni przechodzi do drugiej kieszeni? No bo przecież jeżeli ktoś pobiera dzisiaj emeryturę, dajmy na to ma 1000 zł emerytury, to 90 zł z tej emerytury będzie stanowiła jego składka zdrowotna. 9% tak od tej wartości. Tą emeryturę wypłaca ZUS, jednocześnie ZUS przekazuje 90 zł do ZUS-u jako składka zdrowotna, która jest później przekazywana do Narodowego Funduszu Zdrowia. Także tak naprawdę mamy do czynienia trochę z przekładaniem pieniędzy publicznych z jednej kieszeni do drugiej, tylko po to, żeby czasami uzasadnić tak swego rodzaju obciążenia, które nie są podatkiem, a są składką zdrowotną, która tak naprawdę ma te same cechy co podatek, a to, że ZUS nie jest organem podatkowym i nie ma uprawnień do tego, żeby pobierać podatki, no tak naprawdę nikomu tutaj nie przeszkadza, żeby składkę zdrowotną w ten sposób traktować. Natomiast no, w debacie publicznej mogą powrócić tego typu argumenty, czy na pewno jest sensowne to, żeby emerytury były opodatkowane. Warto też na to zwrócić uwagę, że w zeszłym roku pojawiły się takie hasła, że emerytury do 2,5 tysiąca złotych są bez podatku. No jasne, pod warunkiem, że ktoś nigdzie indziej nie zarabia, nigdzie indziej środków żadnych nie otrzymuje, bo cały czas emerytury są opodatkowane. Po prostu ze względu na podniesienie kwoty wolnej od podatku, ci, którzy pobierają emeryturę do 2,5 tysiąca złotych, tego podatku nie płacili, bo mieszczą się w kwocie wolnej od podatku dochodowego od osób fizycznych. Natomiast jeśli popatrzymy szerzej na to zjawisko i ta osoba pobiera emeryturę, ale jednocześnie gdzieś pracuje, gdzieś dorabia, wówczas jak najbardziej już będzie miała obowiązek zapłacenia podatku od tej kwoty, która czy podstawę opodatkowania także będzie stanowiła ta emerytura, te środki, które z emerytury ta osoba otrzyma. No i w kampanii mogą się pewnie pojawić takie głosy, tak? Czy na pewno jest zasadnym, żeby emerytury były opodatkowane i były objęte składką na ubezpieczenie zdrowotne, czy też jest to rozwiązanie błędne i należy z tego zrezygnować. Jeśli popatrzymy sobie na to, jak to wygląda w innych krajach, to warto zwrócić na to uwagę, że Polska jest jednym z kilku państw, gdzie emerytury są i opodatkowane, i oskładkowane, przy czym składka zdrowotna, którą płacą polscy emeryci, jest jedną z najwyższych w Europie. Wyższą mają tylko Niderlandy, możemy porównywać tak tutaj zakresy tak tych podmiotowe tej składki. Natomiast co do zasady wszystkie pozostałe państwa, w pozostałych państwach emeryci płacą niższą składkę zdrowotną albo nie płacą jej wcale. W związku z tym jest to jeden być może z postulatów, które w kampanii wyborczej także będzie się pojawiał. Co zrobić z tym zagadnieniem? Czy utrzymywać ten stan, który jest obecnie, czy też być może w inny sposób do tego podejść. Jeśli popatrzymy też na to, jak wygląda to opodatkowanie, oskładkowanie różnych świadczeń, to nawet w Polsce, tak polski ustawodawca nie jest tutaj jednolity w swoim działaniu. W zeszłym roku zwolnił z opodatkowania 13 i 14. Czy w tym roku zwolni z opodatkowania 13 i 14? Nie mamy jeszcze takiej pewności. Póki co 13 emerytura podlega opodatkowaniu, więc jeżeli tylko zostanie wypłacona w kwietniu, no to będzie opodatkowana, chyba że coś się do tego czasu zmieni. 14, jeśli zostanie uchwalona na takich samych zasadach jak w zeszłym roku i nie będzie tutaj żadnego działania po stronie Ministerstwa Finansów, to także będzie wiązała się z koniecznością zapłacenia podatku, no i także składki na ubezpieczenie zdrowotne. Jak Państwo widzicie, ten 2023 rok będzie bardzo ciekawy, jeśli chodzi o nasze pieniądze, jeśli chodzi o to, ile z systemu ubezpieczeń społecznych możemy otrzymać, ale także ile do tego systemu ubezpieczeń społecznych musimy włożyć, zarówno w postaci składek na ubezpieczenie emerytalne, rentowe, chorobowe, wypadkowe, fundusz pracy, fundusz solidarnościowy, składkę na ubezpieczenie zdrowotne, czy też inne, które dotyczą poszczególnych branż, jak chociażby składka na fundusz emerytur pomostowych. Jeśli popatrzymy też na to, jak system ubezpieczeń społecznych będzie w tym roku funkcjonował, no to powinniśmy być raczej spokojni o jego stabilność. Świadczenia powinny być wypłacane, nie ma tutaj żadnych trudności, tak, czy nie ma tutaj żadnych okoliczności, które by uniemożliwiały wypłatę świadczeń. Natomiast no, widzimy, że czasy są na tyle niebezpieczne, na tyle trudne, że za każdym razem teraz będziemy stawiać pewien znak zapytania, tak, czy na pewno wszystko się uda, czy na pewno wszystko się powiedzie. Oby tak. Natomiast wszystkie te zagadnienia są już dzisiaj przedmiotem wielu analiz, wielu opracowań i zastanawiania się, co by było, gdyby. To był program Porozmawiajmy o emeryturze. Nazywam się Antoni Kolek. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i wszystkiego dobrego w nowym roku.